Jak to się zaczęło? Skąd pomysł na taki butik w Krakowie?
Pomysł wziął się z długoletniej fascynacji w zasadzie ubraniami, a szczególnie właśnie takimi ubraniami, które mają swoją duszę, swoją historię, które przeżyły kilkadziesiąt lat. I to mnie zaczęło fascynować. Myśmy z mężem długo mieszkali w Wielkiej Brytanii i nie ukrywam, że inspiracja w zasadzie stamtąd się, tam urodził się cały pomysł. Wielka Brytania to jest takie miejsce, gdzie vintage to jest styl życia, to jest temat rzeka, prawda? Mieszkaliśmy przez długi okres w Londynie i pracowałam w takim małym sklepiku też vintage. Tam miałam okazję poznać ubrania, poznać ludzi, którzy też się tym fascynują, którzy potrafili mnie zarazić swoją fascynacją. No i wróciliśmy do Polski i chciałam Polaków również zarazić tą <laughs> modą vintage. Także stąd pomysł. Wydaje mi się, że Kraków jest takim fajnym miejscem, gdzie można naprawdę świetnych ludzi otwartych spotkać i ludzi, którzy będą potrafili się zafascynować tym tak jak ja.
A skąd macie ciuchy? Z Wielkiej Brytanii właśnie?
Z Wielkiej Brytanii, a ze Stanów, z Holandii. Pracujemy też nad kolekcją włoską, ponieważ ta część Europy jest troszeczkę inna. Tam też są ubrania vintage, też dobrej jakości można znaleźć, że tak powiem, egzemplarze i troszeczkę innym stylu. Więc no nad tym pracujemy. Na razie mamy Wielką Brytanię i Stany i Holandię.
Chyba na brak klientów nie narzekacie, bo moda vintage jest teraz modna w Polsce.
Ja nie wiem, zaczęła się chyba moda na vintage w Polsce, <laughs> dlatego że mnie się wydawało, że vintage istnieje już od dawna, no nie? Ja miałam z tym od dawna do czynienia. Natomiast faktycznie teraz jak otworzyliśmy ten sklep tutaj, to zaczęli ludzie przychodzić i jest część osób, która do końca nie wie, co to jest vintage, bo to nie jest taki second hand, bo wiadomo, te ubrania są używane. Natomiast to nie jest second hand, w którym wybiera się ubranie sprzed roku na przykład, czy sprzed 2 lat. I ja po prostu mam ubrania, które mają 40 lat, 50 lat i one wyglądają świetnie. Ja potrafię pokazać, że zupełnie inaczej były wszywane zamki, inaczej podkładane materiały, inaczej ręcznie to wszystko było szyte, wyszywane. Także dla mnie to są takie perełki, które pokazuję klientom i chciałabym, żeby oni też zauważyli coś wyjątkowego w tym.
Skoro są to takie perełki, tak jak Pani opowiada, prawda, wyjątkowe rzeczy, czy cena też jest wyjątkowa, czy nie?
A to wydaje mi się, że są ceny przystępne.
Czy są przystępne ceny?
Staramy się, żeby Żeby były przystępne, dlatego że ten nasz pomysł jest skierowany przede wszystkim do ludzi młodych, prawda? Więc wiemy, że kieszeń naszych klientów nie jest tak bardzo obszerna, powiedzmy tak. Natomiast są perełki, które są faktycznie bardzo dużo warte, bo mają 40 lat i były na przykład zrobione przez znanego projektanta w tamtych okresach, w tamtym czasie. Więc relatywnie wtedy ta cena jest wyższa. Natomiast takie rzeczy codziennego, powiedzmy, użytku staram się, żeby były w cenach na kieszeń naszych klientów, absolutnie.